Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek poświęcimy nowości na naszym rynku. Dziś omówimy naszego Toughbuilda pięć w jednym, czyli najnowszy nóż trapezowy od Toughbuilda, a przy okazji omówimy go i porównamy z modelem od Milwaukee, również yy, nie pięć w jednym, sześć w jednym, ale podobny yy, system, podobne funkcje, parametry i tak dalej. I zobaczymy, jak to wygląda na tle rzeczywistym. Yy, zacznijmy może od budowy, od funkcji naszego Toughbuilda. Toughbuilt pięć w jednym jest to bardzo fajny i funkcjonalny nóż na ostrza trapezowe wymienne. Jak widzicie, jednym przyciskiem możemy otwierać i zamykać, czyli szybkie otwieranie i zamykanie podczas użytkowania. Podobną funkcję ma Milwaukee Fastback, którym też możemy szybko i otwierać i zamykać, jak widzicie, bez żadnego problemu. Kolejną fajną funkcję to mamy tutaj opcję wkrętaka, która również, jak widzicie, pod wpływem przycisku otwiera się szybko i zamyka. Tutaj od góry mamy przycisk, którym po prostu zwalniamy, by otworzyć lub zamknąć. Jeżeli chodzi o nasz wkrętak, mamy tutaj bita wymiennego, yy, dwustronnego yy, o długości powyżej pięćdziesięciu milimetrów i tutaj mamy gniazdo yy, hex nabity, magnetyczny, nie ma, ma, nie mamy tu żadnego pierścienia, mamy mocny magnes i powiem Wam, że ten magnes robi robotę, bardzo fajnie to trzyma. Jeżeli chodzi o Milwaukee, tutaj już nie ma takiego szybkiego fastbacka otwierania, musimy ręcznie, analogowo otworzyć. Mamy tutaj końcówkę z pierścieniem bez magnesu i mamy takiego małego bita dwustronnego. Zobaczcie, taka jest różnica. Voila. Ale oczywiście czy tu, czy tu możemy wymieniać te bity, na jakie żywnie nam się trzemy, chcemy. I tutaj w Milwaukee, by zamknąć nasz ten, ten uchwyt nabity, mamy tutaj blokadę liner locka, tak to się chyba nazywa, którą musimy zwolnić i zamykamy drugą ręką na przykład, a tak jak mówiłem, w Toughbuildzie robimy tak i jest zamknięty. Kolejna fajna funkcja w tym nożu to mamy tak, taką zwaną funkcję łomu. O, mamy funkcję łomu, która jest tutaj wysuwana za pomocą przycisku i możemy tym elementem coś podważać, puszki do farb, czy tam gdzieś potrzebujemy coś podważyć, żeby na przykład dokręcić, dobić, bez żadnego problemu za pomocą tego łomiku możemy to y, zrobić. Jeżeli chodzi o fastbacka, tego nie ma na przykład, ale fastback ma otwieracz do kapsli, ale również tym możemy tutaj w Toughbuildzie to po prostu zrobić. Kolejna funkcja to magazynek wymienny. Czy w Milwaukee, czy w, w Toughbuildzie ten magazynek jest. W Toughbuildzie jest na dwa ostrza, gdzie on tutaj się znajduje w środku. Nacisk-, naciskamy, podnosimy taką wajchę i wysuwają się, pojawiają się nam dwa wymienne ostrza. I tutaj jest bardzo duży plus dla Toughbuilda, ze skle-, ze względu, że tutaj mamy magazynek na magnesie. Bardzo fajny dostęp do tych wymiennych, e, ostrzy, a w Milwaukee Fastbacku mamy tutaj w środku nasz magazynek i on jest na jedno ostrze i powiem Wam, że to ostrze ciężko się wyciąga ogólnie, więc e, taka moim zdaniem mała przewaga e, co do Toughbuilda. E, Milwaukee ma również opcję na smyczkę, Toughbuild tego nie ma. I jeżeli chodzi o klipsy do paska, czy w Toughbuildzie, czy w Milwaukee również występuje, choć w Toughbuildzie moim zdaniem ten uchwyt jest taki łagodny, fajniejszy, ze względu, bo kto kojarzy Milwaukee, to wie, że Milwaukee ma te chwytaki do paska, czy to w nożach, czy to w metrówkach, tak mocne, że albo ciężko zapinamy i potem urywamy kieszonkę, bo nie możemy wypiąć, więc wybór należy do nas. Jeżeli nie chcemy zgubić, no to Milwaukee będzie lepszym rozwiązaniem, a jeżeli chcemy bardzo płynnie funkcjonować przy wyciąganiu, no to Toughbuild tutaj lepiej się sprawdzi. Czy tu, czy tu po otworzeniu mamy ostrza trapezowe i mamy podobne e, otwieranie, taki standard, jeżeli chodzi o otwieranie ostrzy, i te ostrza bez żadnemu, bez żadnego problemu pasują do siebie, czyli tutaj mamy uniwersalne rozwiązanie, nie mamy tak, że Toughbuild tutaj ma na swoje dedykowane ostrza, tylko śmiało tutaj możemy używać uniwersalnych ostrzy, czy to Toughbuildzie, czy to w Milwaukee, i one po prostu do siebie pasują i to jest bardzo duży plus. Kolejnym tematem oczywiście mamy opcję do ściągania izolacji, do przecinania linek. Również mamy tą opcję w Toughbuildzie, jak i w Fastbacku, więc tutaj również taka fajna wspólna e, opcja. Kolejny temat to waga. Tutaj waga znacząco się różni, ponieważ nasz Fastback na dzień dzisiejszy waży dwieście trzydzieści dwa gramy, a znaczy fastback, Toughbuilt dwieście trzydzieści dwa gramy, a fastback waży sto trzydzieści cztery. Więc tutaj różnica wagowo jest znacząca, więc wybór już należy do nas, czy potrzebujemy lekkiego, czy ciężkiego. Kolejny temat to gabaryty. Milwaukee jest kapkę mniejszy, jeżeli chodzi o y, wysokości. Po złożeniu, z tego co pamiętam, y, mamy jedenaście przecinek dwa milimetra, a Toughbuilt jest jedenaście przecinek siedem milimetra, jedenaście centymetrów, siedem milimetrów. Jeżeli chodzi o szerokość, tutaj jest podobna, tu jest około czterdzieści milimetrów, tak jest, ale grubość tutaj już się różni, ponieważ fastback ma niecałe szesnaście siedemnaście milimetrów, a nasz Toughbuilt ma y, kapkę ponad dwadzieścia milimetrów. Również po rozłożeniu nasz fastback jest o centymetr, z tego co pamiętam, y, krótszy, ponieważ Toughbuilt tutaj ma siedemnaście i pół na, na szesnaście i pół. Tak jak mówiłem, tak jest. Jeżeli chodzi o płynność otwierania, zamykania, szczerze mówiąc nie czuję tutaj różnicy. Czy Toughbuilt, czy fastback, tutaj wszystko bardzo fajnie, płynnie chodzi. Jeżeli chodzi o zaparcia palucha podczas cięcia, Toughbuilt ma tutaj szeroką płachtę, co naprawdę bardzo fajnie tutaj leży. Oczywiście w zależności co tniemy, a nasz e, Milwaukee ma tutaj specjalne wycięcie i od góry ma to po prostu opcję e, wyżej, co nie? E, kolejny temat to dopasowanie do ręki. Ja osobiście uważam, że czy Milwaukee, czy Toughbuilt bardzo fajnie leżą w dłoni. Y, oczywiście, jeżeli ktoś ma dużą rękę, to nie będzie tutaj czuł za wiele różnicy, ale jeżeli ktoś ma mało dłoń, no to jakby nie patrzeć, fastback będzie wygodniejszym rozwiązaniem, ponieważ jakby nie patrzeć, nasz Toughbuilt gabarytowo, jeżeli chodzi o grubość, no to jednak czuć y, różnicę. Toughbuilt jest takim, można powiedzieć, prostym rozwiązaniem, y, takim wołem roboczym, a Fastback jest, fastback jest takim bardziej elementem wyprofilowanym do ręki, więc tutaj trzeba wziąć pod uwagę, co chcemy, tak szczerze mówiąc, osiągnąć. Ceny. Ceny tutaj są różne. Oczywiście Toughbuilt jest nowością na rynku, więc biorąc pod uwagę, że nowości zawsze będą kapkę droższe, kosztuje z tego co jak ja kupowałem, kosztował około dwudziestu czterech złotych, a nasz e, fastback kosztuje, możemy nawet wyrwać za niecałą stówkę, więc e, tutaj taka różnica cenowa. Oczywiście trzeba brać pod uwagę, że fastback już jest kilka lat na rynku, a tak jak mówiłem, Toughbuilt po prostu nowością, która zawsze będzie kapkę y, droższa. Jeżeli chodzi o wykonanie, Toughbuilt jest w większości wykonany z metalu, y, a Milwaukee, jeżeli chodzi o naszą obudowę, tutaj ona jest, z tego co pamiętam, y, z tworzywa. Tak, jest z tworzywa, dlatego też biorąc pod uwagę, on po prostu jest lżejszy, ale to jest po prostu tylko i wyłączne indywidualne wykonanie przez producenta. Toughbuilt wykonany solidnie, poskręcany na śruby, tych śrub jest naprawdę bardzo dużo w porównaniu w, jak i w Milwaukee, więc i jeden, i drugi zasługuje na miano y, dobrego, podręcznego noża. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie, czy używacie, czy posiadacie jeden czy drugi. Może macie jakieś inne fajne rozwiązania, dajcie również znać, a może w przyszłości je dla Was przetestuję i po prostu sprawdzę. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!